W marcu bieżącego roku nie wiedzieliśmy, że nasze projekty infrastrukturalne uzyskają akceptację i dostaniemy dofinansowanie. Mówię tutaj o przebudowie drogi ciągu ulicy Marii Curie Skłodowskiej, Wybickiego, tych dróg zlokalizowanych przy największym naszym obiekcie, w którym potencjalnie taka uroczystość mogłaby się odbyć. Mówię tu też o rewitalizacji Starego Miasta, jak również modernizacja sali Szopińskiego, jedynej takiej sali w naszym powiecie, która mogłaby pomieścić w celach koncertowych wielu w tym okresie gości.
Nie udało się, no szkoda. Szczerze powiem, bardzo chciałem, żeby to się odbyło w Kościerzynie, no ale mam nadzieję, że w następnych latach to się w Kościerzynie również też odbędzie. Trudno by było przeprowadzić, tam organizować imprezie pomiędzy, nie wiem, wykopami, rozkopanymi ulicami i tak dalej. Także tu rozumiem władzę, że no w sumie ja też bym się obawiał i nie chciałbym, żeby to tak się odbywało.